Mohammad i jego żona przyjechali do Niemiec z Syrii przez Iran. Małżeństwo rozstało się. Żona mieszka z ich dwudziestojednoletnią córką Havin. Imię to brzmi kurdyjsko. W Iranie mieszka jeszcze jedna córka, być może dlatego, że jest tam zamężna. trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku eks pojawia się w drzwiach rodzinnego mieszkania w Weyhe-Leeste w Dolnej Saksonii. Współczując mu, kobieta wpuszcza go do środka. Jej prawdziwe imię nie jest znane. Mohammad dźga żonę nożem kuchennym na oczach ich córki. Córka wzywa służby ratunkowe, które stwierdzają, że kobieta nie żyje. Mężczyzna zostaje aresztowany na miejscu zbrodni. We wrześniu w sądzie rejonowym w Verden rozpoczyna się proces. Córka zgłasza przemoc domową, napaść i groźby śmierci. Istnieje nakaz ochrony przed przemocą, który sprawca wcześniej naruszył. W grudniu sprawca zostaje skazany na pięć lat więzienia za nieumyślne spowodowanie śmierci w mniejszej sprawie.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.